Cześć, witajcie widzowie w następnym filmie z tego kanału. Przepraszam Was za taką długą przerwę, ale miałam problemy z pamięcią i internetem. Jak widzicie, mam nowego skina, którego już sobie zostawię na dłużej, żeby Was tu nie męczyć z nowymi i nowymi skinami. My wchodzimy na nasz świat, na którym zawsze gramy. I bardzo Was proszę, żebyście napisali hashtag skin na stałe. Tutaj jest, ja próbowałam nagrać film, ale miałam problemy z pamięcią i po prostu poszłam do lasu w tamtym filmie, ale nie wrzuciłam tego na YouTube. Ale my już wracamy sobie już tutaj do wioski, która jak widzicie jest tam daleko. Tutaj owieczki. I w ogóle wszystko jest pięknie, jak widzicie. My wracamy. A w tym czasie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie macie i włączcie dzwoneczek powiadomienia, żebyście otrzymywali powiadomienia o kolejnych filmach. A na 1000 subów możecie sobie wybrać, co chcecie na pierwszego streama. A tymczasem... Chodź. A tymczasem my idziemy zobaczyć, co tam u naszego Kitku. Widać tutaj Kitku jest takie piękne. A my idziemy oswoić sobie pieska. No bo będziemy mieć pieska, który będzie nam pomagał we wszystkim. Więc ja wracam tam do lasu, skąd zaczęliśmy i do was wrócę, jak już pójdę do lasu. O tam. Ech. No dobra, już jesteśmy tutaj w lesie. Okej, o, mamy pierwszego wilczka. Zobacz, wilczku! Chcesz żarcie? Chcesz żarcie? No, chcesz żarcie? O nie, nie mogę cię oswoić. Kurde. To, bo się oswaja kością, no tak zapomniałam. To musimy poczekać do nocy, aż i trochę szkieletów zebrać, żeby dać pieskowi żarcie. A ja chyba mam tutaj kości? Nie, nie mam kości. Mam zbrojkę. A my zbierzemy trochę żarcia, żebyśmy my też mieli żarcie.
A, no tak, zniszczył mi się kilof. Jaki kilof? Ogarnij się, Kitku. Miecz złoty. Ja się kręcę w kółko, nic nie robię. Mam nadzieję, że już zostawiliście łapkę w górę i dzwoneczek, a my zbierzemy drewno, bo nie mam co robić. Wreszcie. Zaraz umrę. Jak umrę, nie daruję sobie. A my sobie zabarwimy na niebiesko łóżeczko, bo to jest mój ulubiony kolor. No niebieski i błękitny może czasem. To znaczy mój ulubiony kolor to jest morski. Ale o... No nie, no to się robi. Czemu ja mam takiego pecha? No czemu? Powiedz mi, Minecrafcie. A dobra, już nie mam. To znaczy, to jest szczęście, ponieważ... Przepraszam was, świnki. Ja przepraszam. <sighs> Ała. A nie. Ja stąd nigdy nie zejdę. I z tego, co mi się wydaje, mogę już się pożegnać z życiem. Kitku! Bubusiu! Witaj! Ale my mamy swojego, prawda? Mój bubusiu. Wreszcie jakieś żarcie. Jakieś żarcie. Dobra, to mi nie przyda się. To na razie też. O, żarcie. Dobra. I teraz czekamy, aż się odnowi mi życie. I jeszcze sobie zrobię broń. Kamienny miecz. Zrobię sobie kamienny miecz. O. Patyki chcę. I tutaj dwa miecze, bo one się szybko... O, i jeszcze siekiera. Kurde, po co ja zrobiłam te dwa miecze? Żadnej motyki. Ja chcę siekierę.
Pięknie. Teraz bierzemy siekierę, mieczyk, łuk też się przyda. Kilof jasne, że tak. Czekam, aż się żyćko... No o nie, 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 nie ma mowy. W ogóle to... Czekaj. Ustawienia. Przetrwanie. Pomyśl. Trudny. Dobrze, Kitku. No to ja cię kocham. Nie wiem, czy ja cię mogę nakarmić, ale nie mam. Ja do was zaraz wrócę. O kur... Nie, ja wracam do domu. Ja wracam do domu. O nie. Nie masz prawa. Co oni zrobili z tym Minecraftem, kurde? Kiedyś w domku byłam bezpieczna. A teraz już widocznie nie jestem. Ja się boję wyjść z domu. Zróbcie coś. To znaczy ja oczywiście muszę coś zrobić, ale się boję wyjść z domu, bo zaraz... Ech. Co ja mam począć? Poczekam do rana.
O. I teraz sobie zbierzemy już gotowe, piękne, czekające na nas gdzieś w oddali kości. Pięknie. Pajęczynka. Ale ja potrzebuję kości, żeby oswoić pięknego, cudownego, soczyście fajnego pieska. Chociaż jestem Kitku, a Kitku powinno mieć Kitku, ale ja chcę też pieska. Ja chcę piesku i Kitku będę miała moc. A moc jest ważna. No gdzie się podziały te kurde? No nie wierzę. Szybko! Nie zbierzesz moich rzeczy. Nie masz prawa. Nie no kurde, łażę tutaj, nie wiem co robić. No dobra, to ja do was wracam, jak będzie kolejna noc, by wreszcie zdobyć te kości i oswoić psa, bo to jest cel tego odcinka. A my idziemy na potworki. O kurde, wiedźma.
Albo ja może nie chcę. Poczekam do rana. Siema, bambiku. O kur... Zostaw mnie. Tutaj musiał być jakiś bardzo duży creeper. No to ja sobie zbiorę żarcie. Przepraszam was, świnie. Mi się tutaj nudzi. Dobra, zbiorę te kości. To ja do was wracam, jak te kości zbiorę, bo mi się już nie chce tego. Udało mi się zdobyć dwie kości. Ha, ha, ha. I co, bambiki? I co, bambiki? No, bambiki. Sema. Chodź. Ja ci tutaj zrobię przejście. No chodź. O Boże, ale bambiki. A!
Już wiem. A nie, dobra. Przecież mam już dwie kości. No dobra, to idziemy oswoić sobie tego pieska. Zobacz, wilczku. Wilczku! No kurde, wilczku! Zobacz. Jej! Mam wilczka. Trochę mi szkoda tego żarcia. A dobra. Jej, no chodź. Kurde, teraz ja nie mam Anta. Jej, idziemy. Albo dobra, ja się z wami tutaj pożegnam. Chodź, wilczku, pokażemy się naszym widzom. O nie. Nie chcesz. Nie, zostaw mojego psa. O. Chodź, wilczku. Chodź. Siądź. O. I tym sposobem kończymy nasz film z moim tutaj pieseczkiem, widzicie? No i Allah tu mój lata, mój kitku jest w domu, tam są źli ludzie i ja się żegnam z wami, widzowie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa! Subskrybuj Tamarę B. Pisz hashtag skin i zrób wszystko, co musisz.